Rafał Trzaskowski potrzebuje szybkiej suplementacji. Naprawdę są potrzebne mu jakieś mocne suplementy i witaminy, które poprawią mu pamięć. Zobaczcie, co ostatnio powiedział.
Jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to będę pospieszał każdy rząd i rozliczał każdy rząd z tego, żeby wywiązywał się ze swoich obietnic, niezależnie od tego, jaki to rząd będzie. I nie ja obiecywałem kwotę wolną.
No, a jak było naprawdę? No oczywiście, że obiecał razem z Donaldem Tuskiem, że podwyższą kwotę wolną od podatku. Zresztą przypomnijmy tę jego wypowiedź z kampanii w roku 2023.
My proponujemy jedną bardzo prostą zmianę, a mianowicie kwotę wolną od podatku aż do 60 tysięcy złotych. A mianowicie kwotę wolną od podatku aż do 60 tysięcy złotych. Co to oznacza? To oznacza największą obniżkę podatków w ciągu tych ostatnich dziesięcioleci.
No i właśnie tak jest. To, co on dzisiaj obiecuje, jutro albo dzisiaj wieczorem już zapomni. A tak naprawdę po prostu nigdy tych obietnic nie chciał spełniać. Taka już natura wicetuska.